Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na premierze zdrapki James Bond. Nie czas umierać. Jak widzicie kochani, ja kupiłam aż czterech Bondów, no jeden mi nie wystarczył, także musiałam kupić aż czterech. Za czterdzieści złotych jeden Bond kosztuje dziesięć złotych. I kochani, tutaj takie mamy reguły drapania. Oczywiście standardowo z wygrywających liczb znaleźć tutaj w tym polu. Oprócz tego jeszcze poszukać muchy albo takiego licznika. No i w bonusie zero zero siedem zgłoś się, też można coś wydrapać. Bardzo fajna zdrapka, liczę na tą premierę, bo chciałabym coś fajnego w niej wydrapać. Także trzymajcie za mnie bardzo mocno kciuki i jestem ciekawa, czy Wam też udało się coś wydrapać w tej zdrapce. Mówię też, no czy udało Wam się coś wydrapać, także piszcie koniecznie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa i też dajcie znać, czy będziecie oglądać ten film. Także kochani, teraz bez zbędnego gadania przejdziemy do drapania, a on Wam mówi My name is Bond, James Bond. Także drapiemy. Okej. Także teraz zdrapeczka z numerem jedenaście. No to, a może zaczniemy niestandardowo od bonusa, a co tam zero? No tak. Ale chociaż kwota napisana. I wygrywające liczby dwadzieścia osiem, czternaście, osiemnaście, trzynaście i piętnaście. Takie mam liczby sympatyczne od pana z muchą. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czyli oboki na razie, dwadzieścia trzy i dwadzieścia sześć. Znowu te dwadzieścia sześć się uwzięło, ale ogólnie bardzo się fajnie drapie. Oprócz tego, że drapaczką od Michała, to jeszcze przyjemna warstwa ścieralna. Obok i obok. dwadzieścia trzy też nie mamy. dziewiętnaście obok i siedemnaście też nie mamy, niestety. osiemnaście mamy, także już pierwsza wygrana w Jamesie Bondzie jest. Super. <laughs> Dobra. dwanaście nie mam. dwanaście, znowu dwanaście. Co to tak się powtarza? dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. Teraz zobaczmy jeszcze robaczki, czy ja nic tu nie pominęłam. Yy, ale nie, dobra, to co? Patrzymy, co mamy w tym numerze osiemnaście. dziesięć złotych, czyli już pierwsza zdrapka i mi się zwróciła. Fajnie, nie będzie pustej premiery. <laughs> Okej. Dziękuję bardzo, James. <laughs> Lecimy dalej. Zdrapeczka z numerem dziewięć. Dobra, bonus. Najpierw zero to zero. dwadzieścia dziewięć, czternaście, jedenaście, trzynaście i dwanaście.
Dobra. Szukamy. No tak jak może już wspomniałam, liczyłam bardzo na tą premierę, żeby tu coś wpadło, no ale się okaże. Mamy cztery zdrapki. dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i siedemnaście. Się muszę tutaj skupić, żeby mnie ten James Bond tu nie rozpraszał. szesnaście, trzydzieści, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem. Nie wiem, czy Was tu będę męczyć tymi literkami kontrolnymi, czy one gdzieś tu są dostępne łatwo, czy nie. Tu jakaś jest jedna. Dobra, nie będę Was tu teraz męczyć. Patrzcie też uważnie, czy nic nie pominęłam, ale tutaj wygląda na to, że ta zdrapka jest pusta. Także przechodzimy do następnej. Zdrapki z numerem jeden, czyli pierwsza zdrapka. Dobra. Teraz bonus sobie zostawię na koniec. osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, szesnaście i trzydzieści. Takie mam liczby. dwadzieścia osiem nie ma. dwadzieścia dwa nie ma, dwanaście nie ma, trzynaście też nie i dwadzieścia trzy też nie. dziewiętnaście obok, dwadzieścia cztery nie ma, czternaście też nie, czternaście znowu i dwadzieścia pięć też nie. I ostatni rządek dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery, czyli tutaj też nie mamy nic. A w bonusie zero, czy w tym bonusie to w ogóle coś jest? <laughs> Ok, czyli na razie mamy dwie przegrane, jedna wygrana. Zobaczymy, czy ta zdrapka nam zrobi jakieś pół na pół chociaż. Zdrapka z numerem piętnaście. W bonusie mamy zero. Niestety. I wygrywające liczby dwanaście, jedenaście, dziewiętnaście, piętnaście i osiemnaście. Także szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia cztery i trzydzieści, kurczę. dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, szesnaście, trzynaście i dwadzieścia cztery. Czyli wygląda na to, że ta zdrapka też jest pusta. Także ok. Przejdziemy sobie do podsumowania. Dobrze, kochani, także podsumowując, na cztery kupione zdrapki wygrała tylko jedna z kwotą dziesięć złotych, także no niestety bilans ujemny, jestem trzydzieści złotych na minusie, wielka szkoda, że ten James Bond okazał się taki pechowy. Także kochani, no myślę, że jeszcze pewnie kupię tą zdrapkę. Nawet żeby sobie przetestować, czy coś tam jeszcze w niej można większego wygrać. W każdym razie, no trzymam za to za Was bardzo mocno kciuki, żeby Wam dobrze poszło w tej zdrapce. Także kochani, no ja się z Wami żegnam. Dyszkę mam. Trudno, coś tam sobie za to kupię. <laughs> Także kochani, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za oglądanie odcinka i pamiętajcie, że na pięćset subskrypcji wchodzi kolejne rozdanie. Buziaczki i do następnego odcinka. Pa, pa!